I witamy wszystkich w odcinku specjalnym, takim nietypowym. I zaczynając od tego, od przedstawienia się, ja się nazywam Marcin Porwicki
Ja Marcin Kociołek.
i witamy Was na kanale Dwa Kierunki. Dwa Kierunki powoli, powoli jakby znajduje swoje miejsce na platformie YouTube'a i w świecie gołębiarskim z dużym nastawieniem na powoli. Dlatego postanowiliśmy troszeczkę Was podkręcić i ogłosić konkurs.
Bardzo powoli.
Konkurs, w którym będą do wygrania dwa gołębie do rozpłodu, czyli jeszcze w okresie myślę, że fajnym, bo gdzieś to jest taki moment właśnie, gdzie jeszcze parujecie, gdzieś coś jeszcze szukacie, gdzieś coś jeszcze, więc my chcielibyśmy przeznaczyć po jednym gołębiu z hodowli. To nie są ani odpady, bo zaraz ktoś a odpady, albo coś dadzą. Musicie wiedzieć i tak ja przy okazji tu jakieś takie rozumowanie moje, później Marcin powie swoje, że my trzymamy hodowli zawsze gołębie i każdy hodowca trzyma do późnego młodego, czy gdzieś trzyma, bo nie wie, jak mu się okażą pod kątem płci, tak? Dojrzałość gołębia się nieraz tych późnych polotowych jest późniejsza i później nam brakuje. I moim zdaniem jest lepiej dokoptować swojego, niż na siłę chodzić kupować. Więc, a to się okaże samiec, samica, więc tych gołębi zawsze jest więcej. Ja trzymam również parę samic więcej, dlatego, że jak samiec, na przykład samica gdzieś, nie wiem, zbije jajka, potłucze, no to ja mu wpuszczam inną, tak, jakby gdzieś. I to wszystkie to są gołębie jakby wartościowe, więc takie gołąbki poświęcimy i damy po jednym gołębiu z hodowli. Czy ty nie dasz?
Powiem tak.
<laughs> Nie chcę, ale muszę.
Zostały mi 3, no powiedzmy 4 gołębie, bo teraz kupiłem jednego gołębia jeszcze na aukcji. Diabeł mnie pokusił. No ale mniejsza z tym, no powiedzmy 3-4 mam gołębie, które sobie... Ja zawsze chowam sobie gołębie w rezerwie właśnie do tego, żeby... Wiadomo, po lotach zostaje ci powiedzmy tam 60 młodych, tak? Do lotu. I później okazuje się, że jest na przykład, nie wiem, 40 samców, 25 samic, różnie. Czasami właśnie potrzeba 2-3 gołębi, żeby, tak jak powiedziałeś, łączyć, żeby pasowało, wszystkie gołębie, żeby pasowały w pary, nie? Ja sobie zawsze co roku chowam, zostawiam powiedzmy ze 3-4 takie gołębie, które są w rezerwie. I wiadomo, że jak już chowam, to chowam po najlepszych gołębiach i po takich, które jak już zostawiłem, to żeby już miało to jakiś sens i żeby jak już będę chciał po nich jakieś młode sobie uchować, no to żeby te gołębie się też nadawały do rozpłodu i tak dalej. Więc te gołębie, które u mnie zostały, to akurat są w mojej hodowli topowe.
No ale już, że tak powiem, mogę się poświęcić dla tego naszego kanału i jednego gołębia, no bez przesady, że poświęcić, no ale jednego gołębia bardzo chętnie dam na konkurs. Te gołębie już są gotowe. U mnie gołębie są zaszczepione, są przebadane, są zdrowiutkie, eleganckie. To są młode z czerwca, więc one są już gotowe do łączenia w pary. Tylko powiedz mi, jakie warunki konkursu?
Tak, ja tylko dodam, że też jestem jakby pewny też, w mojej hodowli były różne perturbacje. Myślę, że na dzień dzisiejszy, że tak powiem, okiełznałem to. Też również jakby jestem w stałej opiece jakby doktora tutaj Stencla i gdzieś to widzę naprawdę, że te gołębie jakby już są, no są, to są fajne, to są gołębie warte i ja nie mogę się, wiadomo, też osobą, można powiedzieć, że jesteśmy publiczną gdzieś, nie? Nagrywając również swoje filmy, jestem w stanie spokojnie też jakby przeznaczyć fajnego gołąbka. Jakie i tak dalej, to już szczegóły jakby może w momencie losowania powiemy. Te gołąbki również jakby wycedzimy i je pokażemy. I tak, warunkiem do udziału w konkursie i w losowaniu jest subskrypcja naszego kanału, o czym należy poinformować w komentarzu, pisząc daję suba, łapka w górę. Przykładowo, albo poleciał sub również. Informacje o łapce i tego. I również tą łapkę wcisnąć, tak? Powiemy tak jeszcze, że jeżeli
Czy czekaj, czekaj, bo może zróbmy tak. Czyli konkurs, wiadomo, że trzeba być subskrybentem kanału i pod tym filmem, który teraz nagrywamy, trzeba dać w komentarzu na przykład biorę udział w konkursie, może tak i łapka do góry.
komentarz napisać,
Biorę udział w konkursie i łapka do góry, nie?
te osoby, które mają skomentowane, te osoby, które mają tam nick, imię, nazwisko, różnie.
No tak, ale ktoś napisze komentarz walcie się i też będzie brał udział w konkursie?
Nie, no zawalcie się, nie, nie?
<laughs> To czyli biorę udział w konkursie.
A na przykład walcie się, daję wam suba i łapkę w górę, no to weźmie, nie?
Biorę udział w konkursie. A no to okej, no dobra, nie?
Tak, bo ktoś może napisać po prostu, no nie wiem, walcie się, jak ktoś może napisać na przykład pozdrawiam, fajny konkurs, no to nie, no bo jakby tak, że bo ktoś na przykład chce pochwalić inicjatywę, ale gołębi nie chce, nie?
Albo ktoś napisze na przykład, że...
Bo nie chce z tych hodowli.
Czyli musi być napisane biorę udział w konkursie, tak?
Nie. Daję suba i łapka w górę.
To jak mam?
Czyli te dwa czynniki, trzeba dać łapkę w górę i suba. I koniec. I nie mieszaj mi tu już.
Ale jak daję suba, napisane słownie i kciuk do góry, tak? Czy pod filmem kciuk do góry?
Napisane. Daję suba i łapka w górę. Mam nadzieję, że jesteście bardziej inteligentni i rozumiecie.
Ja nie rozumiem.
<laughs> W komentarzu trzeba napisać daję suba, łapka w górę, tak? Albo poleciał sub i tak dalej.
Oczywiście żartujemy sobie.
Żartujemy, ale wiadomo, po to jest nas dwóch, że musi być jeden trochę mądrzejszy, więc żeby nadganiał tego drugiego.
Ale konkurs nie jest żartem. <laughs> A drugi trochę silniejszy. A drugi trochę silniejszy.
Ale jeszcze dodam takie coś, ja tak Myślę, może się zgodzisz, albo to potwierdzisz teraz na wizji, albo nie potwierdzisz. My nie będziemy chcieli tego filmu. Jeżeli będzie powyżej 100 komentarzy, daję suba, łapka w górę, powiedzmy, takiego, który informuje, że jesteście subskrybentami, co oczywiście jeszcze sprawdzimy. Przekroczy setkę, to losujemy jeszcze po jednym bonie, bo nie będziemy gołębi wymyślać nie wiadomo skąd i dawać. Po jednym bonie na gołębia młodego do lotu. Po jednej z hodowli. Dwa bony rozlosujemy, jeżeli przekroczymy 100 losów, czyli razem 4 gołębie, 2 myślę, że do końca roku, a 2 na wiosnę do lotów.
100 komentarzy. Bony, tak? No bony na wiosnę, nie?
W każdym razie tak, wiosna jest, czy to będą majowe, czy czerwcowe. No czerwcowe może już nie, takie, żeby tak nie, też nie robić ten.
Chyba że ktoś powie, że chce młodego do rozpłodu, tak?
Do końca czerwca, tak.
A nie do lotów, no to wtedy można się dogadać też inaczej, nie?
Myślę, że to już prywatnie, nie będziemy tak wchodzić.
No.
Losowanie kiedy?
20 wstępnie myślę, że wyniki... Zrobimy losowanie 22 grudnia, tak wstępnie, tak?
Tak, 22 grudnia, czyli mamy 2 tygodnie, żebyście wciskali tam, gdzie trzeba.
Pod tym filmem dzisiaj.
I pod tym filmem dzisiejszym, pod tym filmem komentarze.
A my z tego filmu wytniemy komentarze i będziemy losować, nie?
Tak, i będziemy losować także nic. Zapraszamy do subskrypcji, nie tylko dla konkursu, ogólnie, dla ciekawostki i zobaczenia, co my przygotowujemy dla Was. Koniec. Dobry lot.
Pozdrawiam wszystkich, hej.